Więc witam Was z tej strony TICO Roblox i dzisiaj mamy po raz kolejny evencik, na którego akurat jedziemy. To jest akurat w postaci kontroli drogowej, takie są bramki, niby nie bramki, takie. No w sumie zaraz zobaczycie, jak się do tego jedziemy. To jest pomiędzy Karwicami a Bobrowicami. W sumie to się znajduje na Bobrowicach, bardziej bym tak powiedział, niż w Karwicach. No bo Karwice tam są, ale oni uznali, że to jest pomiędzy. Mamy pierwszy znak, że mamy zwolnij. No to zwalniamy. Mamy tutaj, że musimy zjechać tak. Mamy fotoradar. I w prawo się skręca, żeby ciężarówki. To dotyczy pojazdów kategorii C oraz tam D chyba było napisane. No i teraz musimy poczekać chwileczkę w korku. Jak widzimy, mamy tu panią policjantkę, która nam mierzy alkomatem. Tu akurat widać, że kogoś skuła. I najwidoczniej będzie coś z nimi robione. Samochód będzie usuwała i teraz ta Toyotka będzie wjeżdżała. Jak sami widzicie, fajny evencik, bo można w końcu jakoś poczuć się roleplay z innymi graczami, bo na publiku na pewno by jeździli jak nienormalni. Cięcia akurat niestety nie mogę wam zrobić, a z powodów to no, na razie nieważne. Ale no, musimy niestety, musicie ze mną poczekać. Jak widać, ciężarówki się tutaj ustawiają, tak jak powinni. Jakaś piosenka grają, wyciszę jakieś, bo jak jakieś prawa autorskie mi tu były, to wiecie. Wolę. No i jak ja mam mu tu zjechać? O matko, teraz to będzie tutaj dramat, żeby zjechać w ogóle. Dobra, on chyba pojedzie se polem. O, za chwilkę do nas. My będziemy kontrolowani. <clears throat> I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja już w pierwszą stronę to robiłem, więc zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało.
Ten tak Dodge'em trochę blisko podjechał mi. Tutaj coś... <laughs> Może się radiowozem przejechać. Oj, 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 ludzie, wy nie wiecie. Jeszcze chyba to jest stara Skoda, jak się nie mylę. A jakie fajne kołpaki ma. W grze ona jest na felgach. W ogóle chyba w grze nie ma auta, które jest na kołpakach. Tu Laguna jest na felgach. No, nie ma chyba takiego auta. Dobrze, teraz my damy ręczny. Dobra, piszę. Aha, bo ona będzie tutaj sprawdzała ciężarówkę, bo oni też długo stoją już. Ale jak tak ogólnie możemy sobie sprawdzić event, jak wygląda, to naprawdę fajnie się postarali, bo jakoś to fajnie wygląda. Tutaj widzimy, że admin się bawi, ale tak szczerze mówiąc to fajnie. Fajnie to wszystko wygląda. Dobra, teraz do mnie. Tak będzie wyglądała taka kontrola. I ile mi tam wykaże? Okej, chyba nic nie wykryło mi. Dobra, włączymy sobie dźwięk. Bo już tam żadnych piosenek nie ma. No więc tak to ogólnie wygląda. Teraz zaparkujemy pod barem i z freekamu sobie polecimy. I zobaczymy, jak to wygląda. Zaparkujemy Insignię.
Tak, żeby te przyciski tu zostanę w sumie, wiecie. I lecimy. Od tej strony akurat wygląda tak, że jak wjeżdżacie, to tak samo mamy ciężarówki z prawej strony i mamy tutaj dodaczy pojazdów kategorii C oraz D. Mamy tutaj policyjnego Volkswagena. Nie wiem, czy to są adminów, chyba adminów. Nie wiemy. Tu chyba kontroli nie ma, że on sobie tak przejechał. Tu ich budka, nie ma żadnych przycisków, bo nie ma szlabanów. No, tutaj mamy takie fajne progi zwalniające. Naprawdę evencik bardzo fajny. Mi się podoba. Możecie wydać znać w komentarzu, czy wam taki event się podoba. No, więc myślę, że z mojej strony to będzie wszystko. Czekajcie, się tak pożegnamy. Będzie cicho. Więc z mojej strony to będzie wszystko. Evencik bardzo fajny. No. Jeszcze mnie tak zastanawiało, czy tutaj dodadzą ten szlaban, ale no jakoś jest tutaj takie miejsce, ale może to być po prostu przejście właśnie do tej budki. No, ale tak to no. To wszystko raczej, co chciałem powiedzieć. Więc ja się z wami żegnam. TICO Roblox.